My w, tych, w tej kampanii, poza tymi wszystkimi rzeczami, o których mówili moi przedmówcy, chcemy przypomnieć też jedną prostą zasadę. Polak w Polsce gospodarzem. Gospodarzami w samorządach, w naszych województwach, w naszych miastach powinni być Polacy. A niestety jest to zasada, którą od szesnastu lat przedstawiciele PiSu i Platformy stara, starają się, żebyśmy wszyscy zapomnieli. Ostatnie szesnaście lat to jest bezprecedensowe otwarcie granic Polski na imigrację ze wszystkich stron świata. I o ile w wypadku Platformy wiemy, że tak było i spodziewamy się, że niestety będzie tak dalej, ale no to już ci, którzy głosowali na Platformę, partię biegania z siatką z Biedronki po, po granicy polsko-białoruskiej, no to mniej więcej mogli się spodziewać i no sami trochę będą sobie winni, jeżeli będą zaskoczeni liberalną polityką Platformy w stosunku do imigracji. No to zaskoczeniem chyba dla wszystkich, łącznie z samymi politykami i działaczami PiSu, było to, jak do polityki imigracyjnej przez te osiem, osiem ostatnich lat odnosił się PiS. To był czas, w którym przebili wielokrotnie to, co wcześniej robiła Platforma. To był czas wydawania setek tysięcy wiz rocznie imigrantom i to nie tylko z Ukrainy, nie tylko z Białorusi, ale również z państw muzułmańskich, również z Azji, również z Afryki, z Uzbekistanu, z Indii, z Bangladeszu. W tej chwili jest to badane w Komisji do Spraw Afery Wizowej, gdzie nasz poseł Krzysztof Mulawa też robi wszystko i, i pracuje ciężko, żeby dojść do prawdy, żeby dojść do tego, jak rzeczywiście prace tego rządu Mateusza Morawieckiego nad polityką imigracyjną wyglądały. No i wyłania się z tego obraz przerażający, tak? Obraz partii, obraz rządu, który nie zastanawiał się nad tym, jak zracjonalizować, jak ograniczyć imigrację do Polski, tylko partii, która zastanawiała się, czy są w stanie z jakiegoś kraju azjatyckiego, muzułmańskiego wydusić jeszcze więcej imigrantów, jeszcze więcej zaprosić ich do Polski, czy w danym roku są w stanie osiemset tysięcy imigrantów ściągnąć, czy muszą zadowolić się czterystoma tysiącami.